No i będziemy testować dzisiaj naszą super zupkę chińską BULDAK dwa razy spicy. Będzie ostro. Woda prawie zagotowana. Teraz dodajemy nasze składniki. Będzie ostro. Chło, już to widzę. Już sobie to wyobrażam. I najważniejsze, ten sos tej zupki. Trzeba wlać cały, że tak powiem. Lejemy go. O Jezus, on wygląda bardzo na ostry. I pewnie taki jest. Wszystko wydusimy. I za chwilę zalejemy. Zalewamy naszą zupkę wodą. Widziałem, że ludzie mówią, że nie zalewać zbyt dużo. A ja ją zaleję też właśnie mało. Tak, żeby nam tylko się zaparzyła. I za chwilę zobaczymy efekt. I sekunda i zaczynamy, bo już się praktycznie nam wszystko zrobiło. Przygotowałem też kolę. No wiadomo, co będzie. No to zaczynamy, testujemy. Aż się boję, spójrzcie sami. Czerwona jak piekło. Ale dam radę. Oh my god. Myślałem, że aż nie jest taka ostra. A ten sos? Ta zupa? O, o kurde. Powiem wam, że jak ktoś nie jest odporny na to, to lepiej tego nie jeść. Ale mi smakuje. Mm. Aż mi zabawiło usta. Sorry, muszę się napić. Na razie starczy. Powiem wam jedno. Spróbujcie, przetestujcie. Po- pozdrawiam. Na razie. Ojej.